Dzisiejsze spotkanie pragniemy poświęcić wydarzeniu, którego setna rocznica przypadła 20 marca. Plebiscyt, bo o nim mowa, był jednym z najważniejszych momentów w dziejach Górnego Śląska. O jego przeprowadzeniu zadecydowano podczas konferencji wersalskiej. Miał on dać odpowiedź na pytanie, czy Górny Śląsk pozostanie częścią Niemiec, czy też zostanie przyłączony do odrodzonej Polski. Choć w skali ogólnej plebiscyt przyniósł wygraną Niemcom, w wielu małych miejscowościach, także w Bielszowicach, zakończył się sukcesem strony polskiej. Co wiadomo na temat tamtych pamiętnych chwil w naszej miejscowości?
Aby naświetlić tło omawianych wydarzeń, musimy cofnąć się do jesieni 1918 roku, kiedy to dobiegała końca I wojna światowa. W listopadzie w Niemczech wybuchła rewolucja, która szybko rozprzestrzeniła się na cały kraj, docierając również na Śląsk. W wielu miejscowościach, w tym Gliwicach, Zabrzu, Bytomiu, Mysłowicach i Królewskiej Hucie, zawiązały się rady delegatów robotniczych i żołnierskich. W tym czasie strajkowało 20 kopalń, nad którymi przejmowały kontrolę rady robotnicze. Pod wrażeniem rewolucji październikowej w Bielszowicach uformowała się uzbrojona komórka marksistowskiego Związku Spartakusa, której zadaniem było doprowadzenie do przewrotu rewolucyjnego. 11 listopada 1918 roku ukonstytuowała się Rada Robotników i Żołnierzy. W składzie znalazło się początkowo 7 osób, a na czele organizacji stanął socjalista Galwas.
Za bezsporne osiągnięcia załogi kopalni należy uznać doprowadzenie do zwolnienia niektórych niemieckich urzędników oraz zgłoszenie szeregu postulatów socjalnych dotyczących m.in. zwiększenia dostaw żywności, wprowadzenia darmowych przejazdów koleją i dodatków drożyźnianych.
a także skrócenia czasu pracy do 6 godzin. Wielkim sukcesem strony polskiej było przywrócenie w lutym 1919 roku nauki religii w języku ojczystym. Problemem był jednak brak wykwalifikowanej kadry nauczycielskiej. Początkowo lekcje prowadziło zaledwie dwóch nauczycieli, Kulok i Kremser.
Wiosną 1919 roku utworzono w Bielszowicach oddział Grenzschutzu. Początkowo porządku w miejscowości strzegła Straż Obywatelska. W kwietniu 1919 roku odnotowano natomiast obecność oddziału zabrzańskiej Volkswehry, a w maju oddziału Reichswehry, który stacjonował w szkole nr 3 na obszarze Pniaków, prawdopodobnie celem zlikwidowania bandy Chojaka, o której opowiedzieliśmy w poprzednim materiale. Ujawniła się ponadto komórka Górnośląskiego Korpusu Ochotniczego, niemieckiej organizacji paramilitarnej istniejącej od stycznia do lipca 1919 roku. W Bielszowicach nie rozwinęła ona jednak szerszej działalności. Niemieckie jednostki nie cieszyły się wielką popularnością. Do Grenzschutzu wstąpiło zaledwie czterech mieszkańców Bielszowic: Wilhelm Pilarski, Dominik Koczy, Hubert Jansly i Paweł Mika. W trakcie pierwszego powstania śląskiego, które trwało od 16 do 24 sierpnia 1919 roku, strajkowała bielszowicka kopalnia, choć w samej miejscowości nastroje były spokojne. Celem strajku, który trwał łącznie 14 dni, było zmuszenie dyrekcji do niezatrudniania byłych ochotników Grenzschutzu. Być może wpływ na stosunkowo niewielką aktywność oddziałów powstańczych w Bielszowicach miały wypadki w sąsiedniej Halembie, gdzie wskutek prowokacji Grenzschutzu zabito dwoje, a aresztowano kilkunastu polskich działaczy.
Niepowodzenie powstania podziałało motywująco na działaczy polskiego ruchu narodowego. Potwierdził to przebieg kampanii wyborczej poprzedzającej wybory komunalne z jesieni 1919 roku. Na ogólną liczbę 4069 głosów ważnych 3297 otrzymali Polacy, zdobywając komplet 12 mandatów. 10 radnych reprezentowało obóz narodowy, jak określano wówczas zwolenników Wojciecha Korfantego, a dwóch PPS. Konsolidacja obozu narodowego wpłynęła na wzrost aktywności poszczególnych organizacji nadzorowanych przez Komitet Polskich Towarzystw. Rozwijano działalność teatralną, organizowano wyjazdy na teren Polski, uczestniczono w imprezach i manifestacjach. W pogrzebie Piotra Niedurnego w Nowym Bytomiu wzięło udział około 4000 mieszkańców Bielszowic.
W lutym 1920 roku rządy na Górnym Śląsku przejęła Komisja Międzysojusznicza, powołana na mocy 88 artykułu Traktatu Wersalskiego i umowy francusko-niemieckiej z dnia 9 stycznia 1920 roku. Zadaniem komisji i towarzyszących jej wojsk alianckich, brytyjskich, francuskich i włoskich było dopilnowanie prawidłowego przebiegu kampanii plebiscytowej i samego głosowania oraz utrzymania porządku i spokoju. Polską ludność Śląska reprezentował Polski Komisariat Plebiscytowy w Bytomiu z siedzibą w hotelu Lomnitz, kierowany przez komisarza Wojciecha Korfantego. W poszczególnych miejscowościach zaczęły powstawać lokalne komitety.
W Bielszowicach kierownictwo tego organu powierzono Wiktorowi Nieradzikowi. W strukturach organizacji znaleźli się ponadto Tomasz Klęczar, Konrad Kozubek, Wincenty Pośpiech i Andrzej Pyszny. Latem 1920 roku w związku z toczącą się wojną polsko-bolszewicką położenie Polaków uległo znacznemu pogorszeniu. Wieści o rzekomym upadku Warszawy wywołały entuzjazm wśród Niemców i spowodowały ponowne zaostrzenie antypolskiego terroru. Popłoch wśród ludności cywilnej siały oddziały SIPO, złożone najczęściej z osób sprowadzonych z głębi Rzeszy. W miarę możliwości starały się im przeciwdziałać lokalne, miejscowe i obwodowe komendy Polskiej Organizacji Wojskowej. Funkcję bielszowickiego komendanta obwodowego rejonowego powierzono Mikołajowi Pośpiechowi, a komendantem miejscowym mianowano Ryszarda Grzesioka.
Wobec nieudolności oddziału wojsk koalicji Bielszowicka Kompania, tak zaczęto określać lokalny oddział POW, przystąpiła do akcji samoobrony. Zbiegło się to w czasie z wybuchem II Powstania Śląskiego, 19 na 20 sierpnia 1920 roku. Na terenie Bielszowic miało ono znacznie bardziej gwałtowny przebieg niż poprzednie. Rozpoczęło się od strajku w kopalni Bielszowice, do którego przystąpiła połowa załogi. Tym razem objęło jednak całą miejscowość. Niewątpliwym sukcesem protestujących górników było usunięcie niemieckich członków dozoru. Główna baza powstańców, ich oddział liczył około 60 osób, znajdowała się na terenie osiedla Kąty, skąd w nocy z 21 na 22 sierpnia insurgenci przedostali się do centrum Bielszowic, nie napotykając żadnego oporu. Obowiązki komendanta bielszowickiego placu przejął wówczas Ryszard Grzesiok, a siedzibę władz powstańczych przeniesiono tymczasowo do urzędu gminnego.
Wieczorem 22 sierpnia do Bielszowic przybył oddział wojska francuskiego. Podczas wiecu, który odbył się przed urządem gminy, postulowano usunięcie oddziałów SIPO i zastąpienie ich policją parytetową. Równocześnie przeszukano pozostałe gmachy użyteczności publicznej, a na części z nich wywieszano biało-czerwone flagi. 25 sierpnia zakończono działania powstańcze. 5 października przybył do Bielszowic oddział policji parytetowej APO, której siedzibę urządzono w szkole nr 3 na obszarze Pniaków. Początkowo jednostka liczyła tylko 21 osób, z czasem więc uzupełniono ją o 25 ochotników. Byli to głównie członkowie Sokoła: Wiktor Grzesiok, Franciszek Hołownia, Wincenty Hołownia, Edmund Kuszka, Teodor Przybyła, Stanisław Ucher, Albin Wójcik, Paweł Wójcik, Leon Woźnica. Mimo to w miejscowości nadal było niespokojnie. Strona polska zgłaszała zarzuty wobec niemieckiego komendanta APO, generała Koncego. Miał on przymykać oczy na działalność niemieckich bojówek sprowadzanych do Bielszowic z inicjatywy członków Turnvereinu. Przeszukiwano mieszkania Polaków, poszukując broni.
Rewizje trwały czasem do 8 godzin. Pod lada pozorem wzywano Polaków do sądu, nawet do dalekiego Opola. Podejrzanych o przestępstwo więziono miesiącami. Butne czynniki niemieckie w Bielszowicach wydały z okazji plebiscytu namiastkowy pieniądz papierowy z obrażającymi Polaków napisami. Pisze Jan Stefan Dworak.
Kampania poprzedzająca plebiscyt przebiegała w niezwykle napiętej atmosferze. Obie strony konfliktu, zwłaszcza niemiecka, nie przebierały w środkach. O zastraszeniach i groźbach kierowanych pod adresem polskich działaczy szeroko informowano na łamach prasy. Na kilka tygodni przed głosowaniem Katolik informował: Co by się działo z nami w razie nieszczęścia przyłączenia Górnego Śląska do Niemiec, możemy wiedzieć chociażby z takiego faktu. Oto w naszej wiosce kupiec pan Pieczka otrzymał następujący list bezimienny. Du, polnischer Hund, nach der Abstimmung kannst du und dein Gesindel die Knochen von euch auf der Straße zusammenklauben. Deutsch bleibt Oberschlesien. I oto taki list piszę do Bogu ducha winnego pana Pieczki, który jest tylko kupcem, spokojnie się trudni swoim handlem i nigdzie nie występuje publicznie.
Polacy nie pozostawali dłużni. W wyniku jednej z akcji odwetowych śmierć poniósł mąż zaufania niemieckiego Społecznego Komitetu Plebiscytowego, Augustyn Szymura. Polscy aktywiści wspierali komitety działające w sąsiednich miejscowościach, a niektórzy, jak Franciszek Hoła, jako delegaci komisariatu w Bytomiu, wyjechali do pracy na teren Opolszczyzny. Większość pozostała jednak na miejscu i ochraniała polskie wiece oraz brała udział w pracach Komitetu Parytetowego. Byli to Paweł Grzesiok, Franciszek Jarczyk, Jan Jeziorowski, Konrad Kozubek, Wiktor Nieradzik, Franciszek Paszek, Jan Przybyła, Gustaw Urpacz. Strona niemiecka ograniczała się do organizowania wieczorków i tzw. świniobić w lokalu Zauera. Niemcy, w przeciwieństwie do Polaków, zrezygnowali też z organizowania masowych wieców w obawie przed ich opanowaniem przez Polaków. Poczynania niemieckich towarzystw koordynował lokalny związek liczący 150 osób.
W dniu 30 grudnia 1920 roku Międzysojusznicza Komisja Rządząca i Plebiscytowa na Górnym Śląsku postanowiła, że uprawnionymi do głosowania zostaną osoby, które dnia 1 stycznia 1921 roku miały ukończony 20 rok życia i 1. Urodziły się i mieszkają w obrębie obszaru plebiscytowego, kategoria A. 2. Urodziły się w obrębie obszaru plebiscytowego, ale już tam nie mieszkają, kategoria B, tak zwani emigranci. 3. Nie urodziły się w obrębie obszaru plebiscytowego, ale osiedliły się tam przed dniem 1 stycznia 1904 roku, kategoria C. 4. Przed rokiem 1920 zostały przez władze niemieckie wysiedlone z obszaru plebiscytowego. Kategoria D. Do udziału w głosowaniu uprawnionych było 1 220 524 osoby. Wśród głosujących 19% stanowili tzw. emigranci górnośląscy, czyli osoby, które na Górnym Śląsku się urodziły, ale z niego wyemigrowały. Zdecydowana większość emigrantów, również w Bielszowicach, opowiedziała się za Niemcami.
Przeanalizujmy dostępne dane dotyczące stosunków narodowościowych w Bielszowicach na początku XX wieku. W 1910 roku miejscowość zamieszkiwało 12 610 osób, spośród których po niemiecku mówiło 2075 osób, zaś po polsku lub gwarą 9812 osób. Dominowali katolicy 11 545 osób, wśród których było 1757 Niemców i 9788 Polaków. Doliczono się 26 Żydów, wszyscy biegle mówili po niemiecku, ale nie znali polszczyzny. Było też 316 ewangelików, tylko 24 z nich mówiło po polsku, a 689 osób określano mianem dwujęzycznych, polsko- i niemieckojęzycznych. Przewaga ludności polskojęzycznej nie podlegała więc dyskusji. Plebiscyt w Bielszowicach przeprowadzony 20 marca 1921 roku zakończył się wyraźnym zwycięstwem strony polskiej. Według oficjalnych danych za Niemcami oddano 1874 głosy, za Polską 4547. Było 41 głosów nieważnych. Gdyby odliczyć głosy tzw. emigrantów, odsetek zwolenników przyłączenia Górnego Śląska do Polski wzrósłby z niespełna 71 do 84%. Rezultat w głosowaniu z 20 marca wiernie odzwierciedlał stosunki narodowościowe na terenie miejscowości. Zapowiadały go poniekąd wyniki wyborów parlamentarnych i komunalnych z lat 1903-1919, w których poparcie dla Niemców nie przekraczało z reguły 10%.
Wyników plebiscytu nie przyjęto więc z zaskoczeniem. Bielszowice były miejscowością o zdecydowanej przewadze ludności polskiej. Wpływy niemieckie na terenie osady ograniczały się jedynie do pracowników dozoru kopalni, nauczycielstwa, części gminnych urzędników oraz lokalnych kupców i przedsiębiorców. Ponadtysięczna załoga kopalni składała się natomiast z ogromnej większości Polaków. Od drugiej połowy XIX wieku proniemieckie sympatie wykazywali natomiast miejscowi proboszczowie, z których największą aktywność w promowaniu niemieckiej kultury przejawiał ksiądz Franciszek Buszman. Należy jednak dodać, że wielu wikarych bardzo aktywnych wśród miejscowej ludności było nastawionych zdecydowanie propolsko.
Warto przyjrzeć się wynikom plebiscytu w kilku sąsiednich miejscowościach. W większości obecnych dzielnic Rudy Śląskiej zwyciężyli Polacy. W Halembie uzyskali 83% głosów, w Kochłowicach 77%, w Rudzie 60%, w Bykowinie 70%, w Orzegowie 62%, a w Nowej Wsi 67%. Wyjątek stanowił Wirek, w którym zwyciężyli Niemcy, uzyskując 52% głosów. Inaczej przedstawiał się rozkład głosów w dużych miastach, gdzie zdecydowanie zwyciężyli Niemcy. W Bytomiu i w Chorzowie Polacy uzyskali zaledwie 25% głosów, w Zabrzu 41%, w Mikołowie 44%, w Gliwicach 21%, w Raciborzu 9%, a w Opolu tylko 5%. Wobec niekorzystnych dla Polski wyników plebiscytu Niemcy uzyskali 59% głosów, a także propozycji angielsko-włoskich przyznania Polsce zaledwie 1/4 spornego obszaru. Zapadła decyzja o wybuchu powstania. O jego przebiegu opowiemy w jednym z kolejnych odcinków.